Hejka. Dużo osób mnie pyta ostatnimi czasy w ogóle, dlaczego jesteś taki toxic, dlaczego jesteś taki mad i tak dalej, i tak dalej. Eee, dlatego nagram taki filmik, w którym powiem, dlaczego się tak wybitnie wkurwiam, grając w Ligę Legend i co mnie, co mnie męczy, co mnie boli i tak dalej, i tak dalej. Nie mam jakiegoś planu, żeby mówić, jak to ma wyglądać, także po prostu będę mówił to, co mi się jakby nawinie na język. Od czego by tu zacząć? No może, może zaczniemy od tego, dlaczego, tak? Um, gram w ligę od bety. Tak? Gram w ligę od bety. Grałem, grałem w tą grę od bety i powiem szczerze, że sezony jeden cztery podobały mi się bardzo. Wiadomo, no zależało wtedy, wtedy grałem też trochę inaczej, grałem teamówki, nie teamówki, tak? Zależało mi na tym, żeby mieć też wysoką dywizję, ale nie było to dla mnie trudne. Też się denerwowałem trochę, wiadomo, jak się przegrywało, jak był jakiś lose streak, nie wiem, przegrałem pięć meczy, przegrałem sześć meczy, trzy mecze. No bywało, że się denerwowałem, tak, ale no nie było to na takim poziomie, jak jest teraz. Teraz autentycznie w lidze się tak wkurwiam, że mam ochotę rzucać przedmiotami, które mam pod ręką po pokoju po prostu. I to nie dlatego, że ja się zmieniłem, tylko <laughs> dlatego, że ta gra się zmieniła, no. I autentycznie sezony jeden cztery były sezonami, w których grało mi się w ligę bardzo fajnie. Było mi przyjemnie grając w ligę. Wszystkie czempiony, którymi grałem, były bardzo fajne, tak? I wszystkim czempionem przede wszystkim można było grać. Mogłem grać to tak, mogłem grać Shaco, mogłem grać sobie Talonem, mogłem sobie grać Nocturnem bez żadnego problemu, mogłem grać każdym tak naprawdę czempionem, którym lubiłem grać, nie? A w tej chwili, w tej chwili tak nie jest. W tej chwili e, granie czempionami, które ja lubię, które mi się podobają, działa niestety na takiej zasadzie, że po pierwsze są to czempiony zovernerfione, po drugie są to czempiony, które są pochłonięte przez metę. Powiedzmy sobie szczerze, no meta wygląda jak wygląda. Teraz w tej chwili gra się najwięcej obrzydliwymi bruzerami, tak? Nie wiem, Olaf na topie. Jakaś ta, zdarza się Vi w lesie, Rek'Sai. Rek'Sai, no Rek'Sai jest ostatnio bardzo często na przykład grane, Hecarim, tak wiecie, no postacie, postacie typu mm, right click, tank itemy, bije jak assassin, tak? No wiecie, o czym mówię, no kto ogląda stream, ten wie, jak to wygląda. Eee, I widzi niejednokrotnie, bo niejednokrotnie pokazuje, kurwa, jak gram na przykład sobie Shaco, ja robię milion rzeczy różnych, tu outplaye, tu tamto, tu sram to i się staram, staram, staram robić tak, żeby, żeby wygrywać mecz, a gościu jedyne, co musi zrobić, to wcisnąć R, a potem prawy. To mnie doprowadza po prostu do jasnej kurwicy. Albo moment, w którym ja gram Shaco, mam sześć zero, nie wiem, pięć i nie jestem w stanie wysolować Rek'Sai, która ma dwa itemy mniej ode mnie, I ma zero pięć. Bo typ po prostu mnie zabija, tak? Typ po prostu mnie zabija, bo jest taka meta, bo są, bo jest tak, tak, takie są czempiony teraz grane. Shaco jest strasznie znerfioną postacią. Itemy są za drogie, tak? Jest to jeden z najbardziej zależnych od przedmiotów czempionów w grze. Po prostu, no, to wygląda gra na zasadzie takiej, że albo zraszuję na przykład, powiedzmy, buty piątki i w early wykonam dziesięć sukcesywnych ganków, uda mi się, będzie zajebiście, być może pokeruję mecz, chociaż też nie jest pewne, też nie jest pewne, bo wiadomo, jak to wygląda. Po dwudziestej tam piątej, trzydziestej minucie timery są tak długie, że wystarczy jeden błąd kogokolwiek, mój, teammate'a, byle co, i można przegrać grę, tak po prostu, tak? Co też jest dla mnie wkurwiające, bo kiedyś tak nie było, tak? Kolejna sprawa jest taka na przykład, że kiedyś w tej grze liczyły się umiejętności mocno indywidualne, tak? Te umiejętności drużynowe były istotne, ale one nie były aż tak wysoko, tak? One były wysoko. Umiejętności drużynowe były istotne, wiecie, w, jak się grało teamówki, tak? Ranked teamy jak były. No to wtedy wiadomo, no te umiejętności drużynowe były bardzo ważne, no bo gramy całym teamem na cały team i kto lepiej zagra, kto lepszy team komp złoży, wiecie, daje nam pierdoły, tak? No grałem teamówki, no wiem, jak to wygląda, tak? To wiem, jak to było. Ale na solo queue było odwrotnie, no solo queue, no wiadomo. Mamy solo queue. Tak, nie mamy komunikacji głosowej z resztą drużyny. Gramy sami. Ja mówię o sytuacji, gdzie gramy sami, tak? No bo premade to jest inna kwestia. No ja gram sam. Gramy sami. Eee, I jest kłopot, tak? No bo Rito postawiło na mm, grę drużynową, nawet na solo kolejce, gdzie nie mamy komunikacji głosowej, mamy tylko czat. Ilość premade'ów w diamencie jest ograniczona bodajże do trzech w tej chwili. Poniżej jest, poniżej diamentu jest chyba do pięciu osób. Albo w platynie jest do czterech, w gold i niżej jest do, do pięciu, nie wiem. Dokładnie jak to jest. No mnie interesuje diament, diament plus plus, tak. Ehm, no i tak, ja gram solo, grając na premade'y zawsze jestem na pozycji straconej, bo wiadomo, no premade'y, jeżeli jest premade trzyosobowy, to zawsze jest większość. Większość jest w stanie pokerować grę, grę, tak, grając w trzy osoby. Trzech zajebistych graczy jest w stanie ponieść dwóch graczy chujowych. Nie zawsze, ale w większości przypadków. No i tu jest ten problem, że mm, zaczęło się granie drużynowe, czyli że są ważne obiektywy, ważny jest bardzo push. W tym sezonie to jest najważniejsze. W tym sezonie najważniejszy jest push i są najważniejsze obiektywy. Fragi nie grają w ogóle, w ogóle roli. W ogóle. Laning phase w większości przypadków też nawet nie gra roli tak naprawdę. Wystarczy, że gra trwa chwilkę dłużej, bo to nawet nie może być dużo dłużej. Ona chwilkę dłużej może trwać i momentalnie może się gra obrócić tylko i wyłącznie przez to, że przeciwnik ma na przykład, nie wiem, lepsze piki, albo wziął po prostu więcej obiektywów. Co z tego, że ma zero pięć, ale wzięli trzy Drake'i, tak? I nie, nie wiem, pięć turetów. I to tak wygląda w tym sezonie, co jest też męczące, bo to jest stawianie na grę drużynową, gdzie niektórzy gracze grają sami. I nie mają dobrej komunikacji z resztą teamu.
No bo mamy tylko czat, a na czacie się z kimś dogadać to naprawdę rzecz nierealna, bo na czacie czat służy w lidze tylko po to, żeby się kurwa wyzywać, ewentualnie wpisać, że ktoś flesza spalił, tak? To powiedzmy sobie szczerze, no kto gra, to wie, jak to wygląda, prawda? A spodziewam się, że wszyscy z was grają. Co tam jeszcze z takich rzeczy, które mnie wkurwiają? A, no i to właśnie, że e, umiejętność solo kierowania została bardzo mocno ograniczona przez to, że jest granie drużynowe. Bo w tej chwili, jeżeli do dwudziestej minuty, no nawet do piętnastej minuty nie zrobimy solo całego meczu w taki sposób, że po prostu przeciwnik napisze open mid e, albo się podda i nie będzie grał, to możemy nie wygrać. Solo carry już przestało istnieć jakby, tak bardzo ciężko jest zrobić solo carry. Wiadomo, w niskich dywizjach jeszcze się da, ale już tak od diamentu, diament plus plus już się robi problem, bo gra jest zbyt drużynowa, a grają na niej ludzie, którzy grają sami też, tak? To jeszcze mnie wkurza, grając w ligę. Wkurwia mnie community na pewno. Ja, ja nie byłem toksycznym graczem, naprawdę. Ja stałem się strasznie toksycznym graczem. Ja zacząłem kurwić na ludzi, ja zacząłem nawet, ja już zacząłem na czacie pisać, ja zacząłem pisać bardzo, bardzo bluźnić na ludzi, nawet na czacie, mimo iż zawsze jakoś się powstrzymywałem przed tym bluźniąc, bluźniąc właśnie w powietrze, tak? Dlatego wy, wy mówiliście, że o Jezu, jaki toksik na streamie, jaki toksik. A ja nie byłem toksyczny dla rozgrywki, tak? Bo ja sobie kurwiłem na streamie, ja wyrzucałem, wiecie, negatywną, negatywną energię, wyrzucałem w powietrze. Teraz zacząłem już pisać nawet na czacie, bo już mnie tak kurwica strzela, że już piszę na czacie, szczególnie jak ludzie, ludzie, którzy nic nie robią w grach, non-stop piszą, non-stop piszą, non-stop piszą. Ja wiem, że istnieje komenda mute all, ale powiem szczerze, że często, często jest tak, że po prostu chcę się wyżyć i się powyzywać z tymi ludźmi i tak, tak mniej więcej wygląda. Mm, I to jest taka kolejna rzecz, która mnie strasznie wkurwia, że, że ludzie w tym sezonie, bo wcześniej tak nie było, wcześniej też się zdarzało, ale w tym sezonie jest tak, że ludzie napierdalają na czacie non-stop, a gówno grają. I, no i masa jest takich graczy, którzy po prostu piszą zamiast grać. To jest rzecz tragiczna. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy, które mnie wpieniają? No balans mnie wpienia, ale to mówiłem już mniej więcej, jak to wygląda, tak, że tam... Niestety Shaco, no ja gram Shaco, tak, lubię grać Shaco. To jest jedyny champion, który sprawia mi w tej chwili tak naprawdę przyjemność, grając w ligę. A jest to champion, który jest totalnie underrated, no on się do niczego nie nadaje. To jest na granicy grać albo nie grać, ale jeśli grasz, to tylko nim graj i niczym więcej, bo, bo, bo i tak nic nie ugrasz. To, to jest taka rzecz też wkurzająca, że faktycznie potrzebne są tutaj zmiany do tego czempiona, żeby się przystosował po prostu do tej mety w jakimś stopniu.
Mm, co tam jeszcze z takich ciekawostek? A, no wkurzam się czasem na streamie, nie, bo mnie kurde podpuszczają ludzie, wiecie jak to wygląda, tak? Ja się wkurwiam, widać, że jestem wkurwiony, bo, bo coś tam w gierce nie poszło, a zależy mi na tym, żeby wbijać dywizję, no bo jednak po coś gram w tą grę, po coś streamuję. No nie streamuję po to, żeby siedzieć całe, całe życie w D pięć, tak? Na głównym koncie, o w sumie główne konto też zaraz wytłumaczę, o co chodzi z głównym kontem, bo też mnie pytaliście, dlaczego, dlaczego gram na Smurfie, a nie na głównym koncie. E, otóż wkurwiamy czasem czat, tak? Po prostu, no widzowie mnie czasem wkurwiają, bo widzowie usilnie próbują mnie stiltować, kiedy już widzą, że jestem natiltowany, to próbują stiltować jeszcze bardziej, do, docinki, docinki, a ja no niestety jestem takim streamerem, że ja czytam ten czat, tak? Nie mam wyjebane, tylko go czytam cały czas na bieżąco i widzę wszystko w sumie. I, i to jest przykre, że moi włas, wła, właśnie widzowie, wła, włas, własna widownia, moja własna widownia, tak? E, próbuje mnie usilnie natiltować. Co do konta głównego, dlaczego nie gram na głównym koncie, dlaczego, dlaczego jest D pięć na głównym koncie? Główne konto przeszło, <clears throat> przeszło dużo, dużo sezonów, tak? Bo główne konto istnieje od sezonu pierwszego. Eee, było na nim grane dużo razy duo. Często chujowe duo z niższymi dywizjami, na przykład duo, duże lose streaki były, potem były win streaki, potem znowu lose streaki, win streaki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, aż w końcu to konto się tak zmieliło tymi soft resetami, tak się zmieliło tymi duo chujowymi, które grałem, że dostaję na tym koncie za wygraną jakieś dwanaście punktów, trzynaście, w górnych granicach dostanę szesnaście, a stracę za każdy mecz od dwudziestu sześciu pięciu do trzydziestu. Także możecie sobie wyobrazić, jak bardzo jestem w stanie wbijać dywizję na głównym koncie, tak? Nawet jeżeli robię, robię win streak, no to win streak się kończy tak naprawdę, nie wiem, czterech wygranych czy pięciu gier, kończy się w dwóch przegranych przypadkowych nawet, bo to nawet nie chodzi o to, że, że gra była, nie wiem, że noob team czy coś, to wiadomo, tak jak się czasem człowiek tłumaczy. Ale to nawet takie bzdury, że ktoś pójdzie A F K, tak, kogoś wywali w trakcie gry, to wiecie, no czynnik losowy, tak? I ten czynnik losowy na poziomie D pięć się zdarza bardzo często, ponieważ ludzie, kurwa, są po prostu boostowani, no. Wszyscy boostują do D pięć, po, powyżej D pięć raczej nikt nie boostuje. A wiecie jak to jest, każdy chce być tym diamentem, tak? Kurwa, szkoda, że nie oszlifowanym całe życie, bo jak kupi debil boost, to niestety psuje tylko grę innym, tak? A boostowanych diamentów jest piątych bardzo niestety dużo. Z czego na głównym koncie mam takie M M R, że już gram na platyny, to jak gram na platyny, to jest w ogóle miks boostowanych z boosterami i tak dalej, i tak dalej. To granie w ogóle kurwa nie ma sensu.
To to tyle na temat tego mojego konta nieszczęsnego, dlatego teraz gram na tym Smurfie. Na Smurfie wbiłem D pięć na razie i będę wbijał pewnie wyżej, zobaczymy, co, co z tego wyniknie. W każdym razie, no mówię, stałem się graczem toksycznym i graczem nerwowym, ale właśnie przez te wszystkie zmiany, tak? Przez te wszystkie zmiany, które są, są do ligi wprowadzane, które mnie deklasują totalnie. Ja całe życie grałem w tą grę asasinami, a teraz klasa asasina jest klasą tak naprawdę najgorszą w grze. No teraz jest po prostu słabo, tak? Pod, pod tym względem. Nie mówię, że się nie da, broń Boże, bo to nie jest tak, że się nie da, że, że płaczę w tej chwili, że o Boże, Boże, ponerfili mi, nie mogę wbić elo. Nie, nie, to nie o to chodzi, kurwa. Naprawdę, nie o to chodzi. To chodzi o to, że no, to jest słaba klasa, postaci, którymi ja lubię grać, są słabe, innymi nie lubię grać, nie sprawia mi to przyjemności, frajdy, radochy, żadnej, tak? Dlatego gram tym, czym lubię. Grając tym, czym lubię, niestety muszę się trochę nawkurwiać w grach, z czego czasem się wkurwię trochę bardziej, niż bym chciał. No ale się po prostu to zdarza, tak? No. Tyle negatywnych emocji wywołuje Liga Legend w sezonie tak zwanym szóstym. Fajnym, fajnym sezonie. Jeszcze miałem jedną rzecz powiedzieć, tylko się coś zgubiłem po drodze. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Tylko nie wiem, czy to było istotne. Chyba to było nawet istotne. Ale kurczę, zapomniałem. No, aż tak się dzieje, jak człowiek nagrywa na żywca, a nie... A nie, nie, nie sobie nie przygotuje gdzieś tego, o czym chciał mówić mniej więcej. Ale to też jest taki mój minus, że ja szybko się denerwuję i lubię robić różne rzeczy na, na żywca, że tak powiem, spontanicznie, a nie, a nie z przygotowania. W każdym razie, podsumowując całą jakby wypowiedź, no denerwuję się, tak? Denerwuję się często przez widzów, denerwuję się często przez metę, denerwuję się przez to, jak ja sam zagram, bo to jak ja sam zagram, też mnie strasznie wkurwia czasem, bo czasem robię głupie błędy. Mówię wam na streamie wtedy, kiedy zrobiłem jakiś błąd i wkurwia mnie to jeszcze bardziej niż, niż jakby ogólne, ogólne podejście do, do gry. Um, no na innych grach się zachowuję inaczej. No grając w ligę automatycznie odpalam, ja powiem wam szczerze i od serca, że ja włączam ligę i jest tak czasem, że gram ten pierwszy mecz, jest fajnie, drugi, trzeci, czwarty, piąty, jest fajnie i się w ogóle nie denerwuję. A czasem mam jakiś taki dzień, że wewnętrznie po prostu buzuję. Jak tylko widzę grafikę Ligi Legend, jak widzę tylko te postacie, jak widzę kurwa ten Champion Select, po prostu jak widzę tą grę, to z automatu, z automatu jestem tak kurwa zły, ale tak jestem zły, że nie mam po prostu na to słów. No nie chciałbym, ale no to może się zmieni, jak będzie rework Assassinów, tak powiedzmy. No może wtedy jakoś mi wróci ta przyjemność do grania w ligę, może po prostu zrobię trochę przerwy od ligi, pogram w inne gry, żeby jakby się, wiecie, jak to się mówi, zresetować, tak? I może takie przerwy będę po prostu robił częściej, jak już będę widział, że za każdym razem jak włączam ligę, to się po prostu wpieniam strasznie. Eee, I jakby co do tego jeszcze, że, że taki toksyczny stream i tak dalej, no kurde, tak mam już, że bluźnię, no, denerwuję się, to bluźnię, jestem szczęśliwy, to się śmieję, no nie udaję, tak. Więc jakby, no nie gram, nie gram pod tak zwaną publiczkę, czyli jeżeli mi się coś nie podoba, to mówię to wprost. Jeżeli się wkurwię, to po prostu bluźnię. Jeżeli jestem szczęśliwy, to się śmieję. Jeżeli, wiecie, coś tam zmieszany, to coś tam, tak? I inne takie pierdoły tego typu. No po prostu nie udaję, no jestem jaki jestem i, i tak to wygląda. Wkurzam się też na to, że tak bluźnię na streamie. To mi się też nie podoba na przykład. Nie podoba mi się to, ale nie mogę też tego ograniczyć i to jest problem. No jak gram w inne gry, to mogę ograniczyć, ale jak gram w ligę, to nie mogę ograniczyć i, i widzicie, jak to wygląda. Liga strasznie tiltuje, strasznie ta gra tiltuje. Ona kiedyś taka nie była, kiedyś ta gra była naprawdę bardzo fajna. A teraz, teraz jest jak jest, no wiecie. Nowi gracze mają fajnie, nie? Grając w ligę teraz, bo nowi gracze mają, mają prostą metę, na wszystko składa się praktycznie to samo. Gra polega na puszowaniu i nabraniu obiektywów, nie jest to jakoś wybitnie trudne, nie trzeba mieć umiejętności mechanicznych, nie trzeba umieć grać, już nawet jest faworyzowane granie O T P, tak, czyli Dynamic Queue, wybieramy po-, wybieramy pozycję i gramy, tak. Więc nawet nie musimy się, nawet nowi gracze nie muszą się uczyć nowych postaci, uczyć i tak dalej, i tak dalej, matchupów i tak dalej. Em, no bo faworyzowane jest O T P. No, dla nowych graczy to jest idealne. Dla graczy, dla graczy starych, no można dostać kurwicy, no tak jak ja dostaję. Ja gra-, ja z-, znałem tą grę, jak była inna. I kiedyś ta gra była naprawdę bardzo fajna. A teraz się dzieje coraz gorzej. Przynajmniej dla mnie. Dla mnie, tak? Bo to ja nie mówię, że nie mówię overall. Dla mnie liga z każdym patchem jest coraz większym śmietnikiem. I dlatego tak się między innymi pewnie denerwuję. Tyle powiem. W sumie pewnie chciałem jeszcze o czymś powiedzieć. E, może o czymś nie powiedziałem. Głowę nie daję. W każdym razie... Hmm, w każdym razie kto obejrzał, to, to dzięki. No, mam nadzieję, że w miarę zrozumiecie, o co mi chodzi. E, I chyba tyle. Chyba tyle, no. Mam nadzieję, że ogarniecie, o co chodzi, że nie będziecie tak krzyczeć i się na mnie złościć, że, że ja się bulwersuję i tak dalej, no bo tak już po prostu mam, grając w ligę od pewnego czasu, no nic na to nie poradzę. E, W multigaming chcę wejść, ale to muszę na drugi komputer uzbierać i, i też czekam na premiery gierek, więc to chwila jakby po prostu minie. E, Ale ogólnie lubię streamować, tak? Uwielbiam streamować. No to jest coś, co ja uwielbiam robić i bardzo się cieszę, że mam widzów, że mam zajebistych subskrybentów, widzów, kurde, jest was tylu. Um, tylko mówię, no.
Ligę, która jest najbardziej wkurwiająca. Także ja się z wami żegnam, widzimy się w jakichś następnych filmikach, no mam nadzieję, że coś tam może zrozumiecie, może też o czymś nie powiedziałem, wiecie jak to jest, na, na streamie czasem przychodzą mi różne rzeczy do głowy e, i ja po prostu powiem, potem już o nich zapominam, no wiadomo, człowiek, człowiek nie, nie komputer, no wszystkiego nie zapamięta. W każdym razie jak macie jakieś pytania, komentarz pod filmik, to pewnie odpowiem, bo to akurat taki filmik dobry do, do, do odpowiadania na różne pytania, nie? Także z wami się żegnam i do następnego, do następnego, do usłyszenia na streamku, czy też w innych filmikach, jeżeli nie, nie oglądacie streamu. Hejka!